O kurwa! Co jest kurwa?
Nieładnie podsłuchiwać.
Ej, co jest kur... Lordzie! Co się kurwa dzieje? Ej, nic nie widzę kurwa! Lordzie! Lo... O kurwa, co się dzieje? Ja gdzieś lecę. Co jest kurwa ty?
Witam, co potrzeba?
Ewrona. Gdzie jest Ewron?
Dobra, powiem, ale nie rób mi krzywdy, dobra? Mogę powiedzieć. Ale pod jednym warunkiem. Obiecaj, że nie zrobisz nikomu krzywdy ani jemu.
I on tam był, kurwa!
Jest okej.
Jest git, jest git, jest git.
Czekaj, czekaj, nie, nie, bo to po kolei, Dawid, wiesz, żeby nie rozjebać.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa!
Mówiłem, O!
o!
Mówiłem, mówiłem! Mówiłem, że rozpierdolicie za blisko!
Dobra, w porządku, udało!
Teraz nagle, że O G Q... O kurwa!
Ja pierdolę!
Lordzie, prawdziwą koronę posiada Lord Ewron.
Co?
Jakim cudem?
Załóż koronę.
Dobra.
Bladi.
Korona królów.
Nie możesz jej założyć?
Yy, muszę mieć dostęp na chwilę do chata.
Ja pierdolę.
I całe R P w pizdu!
W jakimś dokumencie coś pierdolą.
O, teraz, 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 już założyłem.
Ty to, że gdyby nie Multi nas nie zaprosił, tam nigdy nie zobaczył na swoim kanale dwadzieścia k już, <laughs> także na spokojnie może se latać z różdżką, dla mnie nie ma problemu, nie ma problemu pewnie. Jak chce, Jak chce nawet może mnie wyruchać tą kurwa różdżką, nie ma najmniejszego problemu, na spokojnie.
Elo, elo. Ja pierdolę, Mówron jest real!
Żeby nie było, że nakręcam, to była przenośnia oczywiście, jak najbardziej.
Możesz skończyć w dupie Multiego, wiadomo.
Young Ewron, Young Ewron.
Tak.
Powiedz to, Kamil, możesz mu skończyć w dupie czy nie?
Nie, nie, nie. Co ty kurwa jest?
Nie.
Co ty, co ty?
Ja pierdolę, jaki ty masz
Co ty blacha mówisz w ogóle, człowieku, ty? Jesteś gejem?
Powiedziałeś,
Jak to, to luz, nie?
Ej, chyba...
Dobra, uwaga, Ewron, dzisiaj powiedziałeś, że możesz wyruchać Nexa.
Nie powiedziałem.
Ej, ale Kubox jest chyba
Co?
On to na klipie.
gejem, nie? Kubox jest chyba gejem.
Nie.
Kubox jest największym gay vibes, to jest Kubox.
jest, Tak, Kubox jest gejem.
Największym gejem jest Blacha.
To prawda.
Sorry, Torek.
Jezu, ale to akurat prawda.
Dlaczego ja nagle?
Bo przeciągasz słowa. Nie ukrywajmy.
A tam pierdolisz.
Słuchajcie, o dwudziestej trzydzieści będzie dymisja.
No.
Na pewno wszystko pójdzie dobrze, kurwa, nie?
Idzie ktoś za mną po sety?
Oczka.
Ej!
Co?
Nie wys... Masz oczka niewyspane.
Nie wkurwiajcie mnie z tymi oczami, bo was wszystkich zamorduję, nie wkurwiajcie mnie.
Ale masz-
Nie, spokojnie, lordzie, lordzie, nic się nie dzieje.
No pospałeś.
Nie, nic się nie dzieje.
Chyba.
Nic się nie dzieje.
Chyba. Od syropu, kurwa.
Nie, nie.
Zaraz ty będziesz potrzebował syropu, jak ci kurwa wytnę płuca.
Nie, spokojnie.
Pędów.
Luki, poczekaj, nie rób tego. Ona wróci, serio. Może jej nie było przez ostatnie dni, ale to nie znaczy, że nic do ciebie nie czuję. Luki, Menders się w końcu pojawi. Nie musisz tego robić. Zobaczysz, jeszcze wam się ułoży. Mm.
Weź ten totem, weź ten totem.
Mua.
W!
Poczekaj, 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 poczekaj. W takim razie...
Wygrałeś!
Ironicznie,
Wygrałeś!
Wygrałeś, Doknes.
O godzinie
Kim jesteś? To jest Doknes!
pięć koronacja.
Osób głosowało na Doknesa, nie ironicznie, kurwa.
Debilu, było nie trollować na Torka, a nie się plujesz.
jesteś?
To nic nie dało.
Zabrać tego impostora!
Kunia się boję.
Gratuluję, Dawid.
Doknes ustał cały czas!
Oszusta!
Ale co się
No wygrał uczciwie, no.
On coś ma, on coś ma, on coś ma, stary.
Przyszedł S M S.
On ma jakiś kamyczek, on dostał jakiś...
O
Co jest?
Idźcie!
Co jest, kurwa?
Kurwa! Dół, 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 dół!
Zapraszam cię! Zapraszam cię! Gdzie jesteś, Ewronie? Gdzie jesteś?
E, multi, tu jest, tu jest multi, tu jest multi!
Czego oczekiwałeś?
Multi, zakodował się, multi zakodował!
Szara eminencjo, to dla ciebie!
Są na dole, są na dole, są, potujcie, potujcie!
Multi, multi jest!
Ale kurwy mnie zakopały. Te peciwki.
To był, on się po prostu, no, nie było innej <laughs> możliwości, no.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Biedny, załamał się.
No cóż, przypomnij mu, że terapia teraz tylko jedna złota moneta.
Kopnę ci gram zaraz.
Hmm. Ciekawe, co jest na cmentarzu. Ciekawe, co na cmentarzu znajdzie Nexe.
Tak się nie robi.
Ej, ej, zobacz klipa, jak to zrobiłem, przysięgam.
Tak? No, a weź podeślesz mi czy coś, masz ten?
W, czekaj, czekaj. Widzowie, pokaż.
<laughs> Ja... To jest kurwa hit, nie?
Coś ci śmieszy?
<laughs> Saki ryj.
Właśnie.
Ty debilu.
Rusz się.
Idę, idę! Jak mam admina tutaj, to po I P wiem, gdzie mieszkacie. Jak używam tego lightninga, to leci wiązka elektryczności przez I P. Yy, yy, normalnie przez kompa i elektryzuje w I R L-u i wszyscy giną w prawdziwym życiu. No.
O kurwa, rzeczywiście Ale z opóźnieniem.
O, z opóźnieniem, bo, z opóźnieniem, bo nie miał tego, bo nie miał yy, kurwa światłowodu.
Światłowodu. Miał pięć G.
<laughs> Przez Wi-Fi dłużej idzie po prostu. No, no, czy oni znowu idą?
Służ im armię nieumarłych! Służ im armię nieumarłych, tak jak wtedy!
Co ty robisz, Nexe?
No, zabijają mnie!
Zabić!
Pioruna, lordzie! Z pioruna!
Piorunka! Wal z piorunka, lordzie!
Co on robi? Co on kurwa robi, nie? Nie mogę, kurwa.
Pojechał czołg.
Ja...
Nie ma opcji. Zawalczmy o nią. Zawalczmy o nią.
Diables?
Honorowo!
Wyślij ich.
Co kurwa ich? Halo! Ej, chłopaki! Chłopaki!
Tak!
Obudźcie się!
Tak!
Więc to są twoje sztuczki, lordzie? Nie będę walczył ze swoimi!
Co się dzieje?
Chłopaki, obudźcie się, błagam!
Co się dzieje?
Chłopaki! Diables! Diables! Chłopaki! Nie będę z wami walczył, odejdźcie ode mnie, proszę! Kurwa, chłopaki, błagam was! Chłopaki! Lawek, obudź się! Lawek! Plan B! Kubox! Kurwa, powiedzcie coś, błagam! Diables! Diables!
Gdzie jest twoja rodzina? Gdzie jest twoja rodzina?
Obudźcie się, chłopaki, błagam! Ja w przeciwieństwie do ciebie rodziny nie ranię!
Ta. Myślisz po czyjej stro stanie stronie Nexe? Po stronie swojego kochanka czy po stronie Y F L? Ja pierdolę. No to może być ciężkie, wiecie. To może być ciężkie. Oczywiście życzę jak najlepiej, nie? Żeby wybrał mądrze.
Zaufaj Rodzinie.
Proszę cię! Proszę cię, nie wchodź tam!
Nie słuchaj go! Nie słuchaj go!
Zaufam ci raz, ostatni.
Proszę cię.
Kieruj się sercem!
Jestem z tobą! Jestem z tobą!
Tak, Spokojnie, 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 spokojnie.
Mam koronę!
Łukaszek, schowaj ją za zbroję, za zbroję swoją. Włóż ją tak, żeby nikt jej ci teraz nie wyciągnął.
Spokojnie.
Odejdźmy na trochę, chodź Multi, proszę. A pierdol się, kurwo, tam duchowa! Chodźmy, chodźmy stąd. Tu jest za blisko tej mocy.
Ostrożnie.
Zejdźmy trochę, zejdźmy trochę stąd.
Kolejny smok!
Kurwa, uciekajmy stąd, uciekajmy.
Co robimy? Zaraz uzgodnimy, co robimy, zejdźmy stąd.
Spokojnie, jeszcze chwila i będziesz wolny, jeszcze chwila i się od tego uwolnisz, spokojnie.
Multi tam został? A nie, jesteś, dobrze.
O kurwa, zobaczcie to!
Co się dzieje?
Teraz mówi o swoim aktorskim wystąpieniu.
A ja... A to, to widziałem już dawno.
<laughs> Janina, dziękujemy ci za moderowanie.
Cześć, Janinka.
Nie ma, nie ma problemu.
Jo!
O!
Ja pierdolę! Wszystko w porządku?
Ja tak mam już od chyba piętnastu minut.
O, kurwa!
Już dobrze, wszystko się ułoży.
Ale to łzy szczęścia, prawda? To łzy szczęścia, tak, tak, tak.
No, Dokładnie tak.
Dobrze, to to przynajmniej
No, no teraz się...
Za kilka Kolejny sezon i będzie, będzie kontynuacja.
on teraz się tym...
Wszyscy przeżyli tak naprawdę.
Na razie to- <laughs> Bladi, na razie to przerwa, na razie to przerwa.
Janina teraz płacze, płacze w stu złotówkę teraz, co nie?
Tak No.
Przetrwam.
Co? Dopóki ja żyję, to ty...
Tak, ja też przetrwam. Gratuluję, uczniu. Zabiłeś mnie. Wypełniłeś przepowiednię. Ten, kto zabije swojego mistrza, przejmie jego całą moc. Wiesz co? Znalazłem. Znalazłem coś, co do ciebie należało.
To ten kamień. Co kurwa?
On należy do ciebie.
Nie. Nie.
Ale dlaczego?